Witam, witam. Łobabem tego typu widzowie. Trzeba iść do przodu, nie do tyłu widzowie tego typu. Jak tam żyjecie widzowie? A, przy okazji w tym tygodniu ogarnę wam wszystkie poznane życzenia. W tym tygodniu będę miał trochę luzu, to wam ogarnę to wszystko. Po prostu możecie cały czas sobie już zamawiać, a ja po prostu ogarnę wam zaległe, które jeszcze nie dostaliście, a wpłaciliście faktem, bo widziałem. Wszystko mam już wszystko przygotowane, tylko nie miałem czasu widzowie na ogarnięcie. A ten tydzień, tak jak będę miał luzu, to możecie się już cały czas sobie zamawiać, widzowie. Łoba tego typu. No. Sierpień, zaraz będzie wrzesień. Jak sierpień już wskoczył, to z górki, widzowie. I dziękuję za to, że subujecie kanał.
Chilloutować bo jakiś ten. No,
Bardzo się z tego cieszę, że subujecie, udostępniacie. Bardzo z tego się cieszę. Widzowie, ten kanał się rozwija. I przy okazji możecie pytania pisać na komentarzach, bo następna część będzie pytań i odpowiedzi od widzów, bo się szykuję, bo widzę, wam się to podoba i będę to dalej robił, widzowie. Widzowie, o co chodziło? Bo tam było pytanko, o co chodziło z tym Kwinta TV wczoraj. Widzowie, to jest długa historia. Od tego zacząć. Po prostu, jak wiecie o tym widzowie, że on kręci, kręci, żeby miał fame. Tylko jest jeden problem. Nie podbija pod mój fame. To jest najgorsze. Ale to jest jego broszka, nie moja. Widzowie, ja się tam nie przejmuję. Jak ktoś nie wie, to proszę wejść na mój kanał. Tam jest objaśnione o co i jak, o co poszło. Dokładnie. Powtarzać się nie będę, widzowie.
I dziękuję za to, że udostępniacie. Ładna pogoda w ogóle. Wczoraj to była deszczowa. Cały dzień lało. A dzisiaj ładna pogoda. Tylko najgorsze, widzowie, to jest to, że po prostu lało cały dzień i to wszystko po prostu paruje. Powinno być tak przez tydzień, żeby popadało, nie lało, tylko popadało przez tydzień, to by były efekty. A wczoraj cały dzień lało i to wszystko poszło. Jak się mówi, widzowie, wszystko wyparowało. I tak jest susza, i tak, widzowie. Widać to po drzewach, widzowie. Ale cóż, takie życie, nic się nie zrobi z tym, widzowie. Pamiętajcie, widzowie, że ja jestem aktywny na YouTubie. Mam nadzieję, że... A, bo coś tam mówiliście, widzowie, o tym panie pan Rysiu. Dlaczego on się podbija pod mój fame? Z tego powodu, że po prostu on po prostu szuka. Szuka fejmu, bo nie umie wytworzyć swój fame, tylko musi się podbijać. Tak dużo ludzi się podbija pod mój fame. Wywiady, nie wywiady, ale wywiady. Widzowie, to jest właśnie to, że podbijałem się pod kogoś fame. To, że jestem człowiekiem znanym, youtuberem, to nie znaczy, że trzeba się pod kogoś podbijać. Proste, widzowie. Tylko niektórzy myślą, a bo na Bonzie podbiję fame i będę miał większą popularność dzięki temu, że taki Bonzo jest znanym człowiekiem, youtuberem. Nie lubię coś takiego, widzowie. I to jest wkurzające, widzowie. No cóż. Jak nie nauczą się samemu, to nie chuja, jak się mówi. I tak te osoby, które się podbijają pod fame mój, i tak nie wystartują, jak ja wystartowałem. Wystarczy, że gdzieś pójdziecie, czy tego znasz takie Bonzo? No tak, znam.
Bo ja jestem popularnym człowiekiem. A podbijanie się pod kogoś fame to jest dla mnie frajerstwo. Zamiast wytworzyć swój fame, jak ja wytworzyłem od podstaw, to niektórzy podbijają się tak, żeby pokazać, że potrafią. Potrafią. Gówno warte. <laughs> Jak się mówi, widzowie. No właśnie, ale cóż. Jak ktoś jest frajerem, to będzie frajerem. W tym sensie, że podbijanie się pod kogoś fame. Widzowie. Ale trudno. Niech się podbijają, ale takiego fejmu jak ja mam, to nikt nie zdobędzie. Nie ma chuja we wsi. Proste jak drut, widzowie. Po prostu. Niektórzy nie potrafią wytworzyć, tylko na kimś muszą nabić fejmu. Na kimś. To trzeba być frajerstwem. I być frajerem, żeby się podbijał pod kogoś fame. Proste, widzowie. Ale dobra. To jest to, to jest moja opinia. Nie wiem, jak wasza, widzowie, na ten temat. Co sądzicie, to piszcie na komentarzach. To jest moja opinia. Nie każdy musi się ze mną zgodzić. Wiadomo, ale powiedziałem tak otwarcie i szczerze, widzowie, na ten temat, co o tym sądzę. No dobra, kończę. Dziękuję za suby, dziękuję za to, że udostępniacie, bardzo się z tego cieszę. Idźcie do przodu, nie do tyłu. I trzymajcie się na następnym odcinku tego typu i piszcie na komentarze pytania. Pytania i odpowiedzi od widzów tego typu, bo będzie następna część tego typu. Bębens!